Witam was serdecznie, siemanko. Teraz będę pił kawa z takiej szklonki. Z takiej właśnie szklonki będę pił ta kawa. Już ją zalewam. Dzisiaj jest biała kawa. Je, ale dobro szklonka. I wiem, że będzie dobro kawa. Czuję to, że z takiej szklonki to naprawdę będzie dobro, fest dobro kawa. Jeszcze z białym mlekiem. Piękno. Piękno, biało kawa. Z dzikim, jak to by powiedzieli obcokrajowcy, z kabanem. Kawa pić to jest coś pięknego. Jeszcze w takiej pięknej szklonce. A taka piękna szklonka to właśnie. Taka piękna szklonka. A taką szklonka, żeby nabyć, to trzeba wleźć na moja strona z Facebooka, Dziki Urbex, i tam jeszcze jest promocja, 15 zł kosztuje taka szklonka. Wiem, że teraz się reklamuję, ale te logo, co tu widzicie, tu, to nie jest z internetu ściągnięte, ja je sam robił. I to są prawa autorskie na to logo, tu, na tego dzika. Ogólnie wszystko, że sam robił, ale ten dzik bardzo długo trwał do roboty i ja się go sam zrobił. Każda rysa tego dzika jest zrobiona przez moja ręka i przez to to jest unikatowa szklonka i przez to jest taka tanio ta szklonka na razie, bo jest promocja. Jest promocja, możecie to kupić.
Takie logo, żeby zrobić, no to niełatwo, już wam godam, bo to trzeba się nauczyć pewnego programu wektorskiego, żeby takiego dzika zrobić, bo poprzedni dzik, który żech miał, no to musiał go zlikwidować. Musiał go zlikwidować i zrobił żech nowego, tego mojego, i to już jest moje stałe logo. Takie szklanki, może kubki takie to są, i te chusty, kominy można nabyć u mnie na stronie, tam są ceny podane. Też właśnie w grudniu, w połowie grudnia będzie konkurs na taką szolka u mnie na kanale głównym Dziki Urbex. Musicie być tak subskrybentami, no i komentować film. Komentować film, którym będzie się ukazywał konkurs. Konkurs to będzie jako zatytułowany konkurs. Film, który będzie zatytułowany konkurs, no to musicie być subskrybentem, musicie być moim widzem oczywiście. No i trzecia zasada, no to musicie wpisać pod filmem konkurs, ale to dopiero zapowiem to dopiero w grudniu, na początku, a w środku grudnia ukaże się film z takim właśnie szolką. Będzie szło wygrać dwie szolki, będą dwa zwycięstwa plus może komin. Zobaczymy. Zobaczymy z kominem, ale na pewno będą dwie szolki do wygrania. Dwóch zwycięzców wygrają dwie szolki, takie fajne, unikatowe, kiedy się będą mogły postawić kaś, nie wiem, w antryju czy w kuchni. Dzisiaj na podsumowaniu, bo mamy już bardzo późny czas. 4 listopad już jest. 4, 5, 6. Dzisiaj mamy 7 listopada. By się pomylił teraz całkiem, ja już w ogóle nie orientuję się w dniach. Za dużo wszystkiego jest. Dzisiaj mamy chyba 6, 7, albo 6, albo 7, miesza z tym. Ale jest listopad. Nagrożę film jeden na Dzikim Urbex. To możecie się go zobaczyć. Możecie się go zobaczyć, taki film. Też możecie zobaczyć. Dzisiaj ma być podsumowanie, a nie gadanie o kubkach i promocjach. Ale to już koniec z tymi promocjami na teraz. Tak, widzieliście, kilka filmików wyszło z domku narzędziowego, który nie słynął jakąś tam popularnością, bo na początku to tam więcej było tych łapek. Teraz to tak troszkę mniej, ale mnie to cieszy tyle, ile mam, tyle mam, mnie to starczy.
Teraz i tak na tym tanio i pomysłowo to będzie może ostatnie filmiki, które się będą ukazywać. Może będą jakieś vlogi moje osobiste, bo z produkcji niestety nie będzie żadnych filmików, bo tu już nie mam wody na ogródku, bo zakręcili, bo zawsze zakręcają na zima. Woda, prąd jest, prąd chodzi. No co, bez wody też idzie żyć na pewno, bo zawsze się dzieje przynieść jakąś tam bańkę albo coś takiego. Jeśli chodzi o ten domek, ile to kosztowało, to już wam powiem. Koszt, pierwszy koszt, czas, koszt, czas i czy warto? Trzy rzeczy. W szybkim tempie, żeby nie przedłużać. Koszt 550 zł. 550 zł koszt. Zrobienie tego domku. Ja wam zaraz pokażę, przybliżymy kamera. Przybliżę wam kamera, ale nie z telefonu, tylko z kamery czołowej z GoPro i wam pokażę potem środek i wnętrze, ale to na koniec odcinka. Czy to warto, czy ogólnie warto taki domek robić czasowo? Powiem wam tak, jeśli macie nietypowy domek zrobić ogrodowy, no to warto, bo firma, która by wam przyszła i która by wam zrobiła projekt i oszacowanie takiego domku z desek 2,5 cm grubości desek, nie z jakiejś tam dwunastki, 2,5 cm grubości, całość jest 2,5 cm i z belek siódemek poskładany ten domek, no to wtedy byście bardzo grubo zapłacili za taki domek, bo nawet około 4000 kosztuje taki domek. Taki jak go teraz mam, 2 metry na metr szerokości, on kosztuje około 4000. Możecie sobie zobaczyć na internecie, w jakich cenach są takie domki. No to wtedy macie warto, że to zrobić, bo zapłacicie na 500 zł. Materiał, gdzie ja kupował? Gdzie ja kupował materiał? Materiał był kupowany, tak jak widzieliście w jednym może filmiku, kto widział do końca filmik, to widział, gdzie kupował. W pewnej firmie. Tam macie, wiecie, mieć link pod spodem, w jakiej ja to firmie kupował. Te deski, to jest na Śląsku firma. Bardzo tanio, nie było drogo. Także go materiał, całość materiału 550 tam z groszami wyszło. Poza tym miał że tak swój transport, bo połowę że przywoził swoim transportem, czyli czas wydłużył się przez to, że to przywoził swoim autem osobowym. Część mi przywiózł Franek, taki znajomy. Bardzo serdecznie go pozdrawiam, jak będzie mnie kiedyś tam oglądał, to dziękuję mu za to. Nic chłopak nie wziął. Dzięki ci, Franek.
Co tu jeszcze dodać? Czy ogólnie warto czasowo taki domek robić? No jasne, że warto, bo macie nietypowy domek. Ja tam będę miał jeszcze półki, będę tam ta całą drugą stronę malował na drugi rok. Jeszcze ten cały ten domek, co tu jest, ogrodowy, byda lauba, czyli po śląsku, byda malował naokoło, to byda regenerował, czy remontował. W środku będą półki, tam gdzie są te szczeliny, tam gdzie ta szczelina, będą półki. No i co? Mnie na przykład taki domek wystarczy. Możecie się inny zaprojektować, większy, mniejszy, średni, jaki tam chcecie. I tak dalej. Czasowo to, żebym powiedział, czasowo to wygląda bardzo długo w porównaniu do tego, bo ja to przywoził wszystko samemu. Czasowo gdzieś to wygląda 7 dni roboczych. 7 dni roboczych, takie coś trwało. Wiadomo, że ja to nie robię 7 dni roboczych, bo to trwało gdzieś miesiąc. Miesiąc, bo parę godzin żech robił, ale wyliczeń wyszło mi 7 dni roboczych. 7 dni roboczych, czyli od godziny 6, abyście przyszli do roboty, do godziny 14. Tak to liczę. I to 7 dni materiałem przywiezionym na miejsce, który nie musicie nic wozić, nie musicie się martwić. Ja to przywoził na raty, tu, tamto i tak dalej. Ja to inaczej trochę zaplanował, bo jakbyście tam się chcieli zaplanować inaczej, no to też możecie się inaczej zaplanować. Poza tym to jest z grubej deski, tak jak powiedział, 2,5 cm. To nie jest tam żadna deska tako jakoś lipno. Poza tym te deski, które ja jeszcze zaimpregnował swoim impregnatem, były już zaimpregnowane w tartaku. Ja je w sumie nie musiał impregnować, bo to była głęboka impregnacja. Wjeżdżę do takiego kosza całego drzewo i tam to impregnują. I on nie musiał nic impregnować. Ale jeszcze poza tym, że to zaimpregnował, a na drugi rok jeszcze raz to pomaluję, bo to powinno się dwa razy malować. Dwa razy się powinno malować taki domek, żeby był trwały. Jeśli byście chcieli taki domek kupić, no to wtedy <clears throat> nie wiem, ktoś tam szł? O, ktoś tam idzie, nie wiem, czy tu sąsiad nie idzie.
A ja sam do siebie godam, bo nie widzi, że mam kamera. Jeśli byście chcieli się taki domek kupić, to kupicie domek standardowy. Tam jakiś w sklepie wielkopowierzchniowym, jakiś standardowy domek, którego zapłacicie tam 1500 zł. No też są fajne te domki, możecie sobie postawić, jak macie równo nawierzchnia, fajnie wypoziomować, tak widzieliście, postawić i macie. Macie to szybciej, może nie tani i niedobry taki fest materiał, ale macie szybciej, bo też go musicie na pewno poskładać, bo nie wierzę w to, że jest w całości taki domek, bo na pewno jest w częściach. Nie wiem, jak to tam jest sprzedawane w marketach. Ale mi się, jako dobro ta kawa jest tej szklonki, no niesamowite, nie? Mi się wydaje, że takie domki są kupowane w częściach, że tam są jakieś części, to się składa. Ja jeszcze tego nie widział nigdy, także mnie to tam za bardzo nie interesuje. I wtedy macie czas zaoszczędzony i tak dalej. Trzecio, może czwarta opcja. Możecie sobie taki domek zamówić przez firmę, która wam to zaprojektuje, tak jak powiedział. Przyjedzie wam, wymierzy, weźmie wam za przyjazd, za projekt i za montaż takiego domku ogrodowego. Wtedy no trochę dużo zapłacicie, bo to są już koszty takie trochę większe. No i będziecie mieć taki domek, jak ja mam teraz tu. W zależności jakiego będziecie chcieli materiału, to będziecie mieć to zrobione. Dobra, żeby tu nie zamulając, to jakieś dziwne zwierzęta latają tam się w poświacie. Żeby tu teraz nie zamulając, no to ja niestety kończę na tym ten super dzień i ten super vlog. Fajny. Wam też życzę miłego weekendu, miłego tygodnia. I co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Co ja tu jeszcze chciał powiedzieć? Co ja chciał powiedzieć? Zapomniał rzech. Teraz przyjdziemy i wam pokażę, co, jak ja zrobił. I się pożegnamy fajnie. I na Dzikim Urbex was widzę na moich filmikach, bo za niedługo się będą ukazywać pomalutku, pomalutku, małymi krokami. Pierw jeden filmik, drugi, trzeci, nie wiem ile tych filmów zrobię, chciałem, że 16 zrobić, ale niemożliwością to jest. A na tanio i pomysłowo się mogą ukazać jakieś jeszcze vlogi, ale na pewno nic z produkcji nie będzie na razie. Może, że coś się urodzi, no to wtedy będzie. Także ja przełażę teraz do środka i wam pokażę, jak to jest zrobione.
To tak, ja się już z wami pożegnał, ale jeszcze wam pokażę, jak to wszystko funkcjonuje tu. Jak to wszystko funkcjonuje. Tak jak to widzicie, domek jest pomalowany na grafit. Tu mamy jeszcze folię nie ściągnięto. Tu są gięty, które tam są przyklejone z drugiej strony. Które specjalnie dorobię, że widzieliście swoja taką klamka do otwierania tych drzwi. W środku jest niepomalowane, bo będzie na drugi rok malowane. Tu mamy pomalowana podłoga. Będą półki jeszcze dorobiane. Zamkniemy to. Tak właśnie to się prezentuje. Tu jak włazicie, to tu będą jeszcze też półki dołączone do tego, a to będzie wyremontowane. Tak właśnie to wygląda. To będzie wyremontowane całe, bo tu jest jeszcze jedna taki domek, ale mniejszy. Ten specjalnie że zrobił, żeby był do przedłużenia. Tu macie z dwójki, widzicie, jako grubo jest ta deska. 2,5. 2,5, nie dwójka, 2,5. Na dwóch zawiasach. No, w każdej chwili to wygląda tak. Możecie sobie otworzyć, zamknąć. Jeszcze tu będzie rygel. Także tak to wygląda. Jest to dołączone aż tam obróbki. Także życzę wam powodzenia w takiej produkcji takich własnych domków albo kupowanych, jak tam chcecie. Ja się z wami już żegnam. Zostawcie łapa, łapa to motywuje. Albo tak dajcie łapa, jak wam się też nie podoba. I widzimy się w następnych odcinkach na Dzikim Urbex, który się będzie już ukazywał pomału, pomału. Może dzisiaj był na jednej miejscówie zobaczyć, czy tam w ogóle się da wyjść. Zobaczymy. Wy to zobaczycie w ostatnich odcinkach. Następnych odcinkach ostatnich. Także pozdro. A tam te drzewo jakoś dziwnie ma takie pędy żółte. To chyba oznacza, że za niedługo będzie zima. Narka. Cześć wam.